To już tradycja, że klub KSSPR Końskie wspólnie z Urzędem Miasta w Końskich organizuje cykliczne turnieje szczypiorniaka o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie. Tym razem w zawodach najlepsza okazała się drużyna z Królewca. W rywalizacji udział wzięły cztery drużyny ze szkół podstawowych, a mecze pomiędzy trzema z nich, Modliszewicami, Konecką Jedynką oraz Królewcem, były naprawdę niezwykle wyrównane. Turniej zorganizowano dla zawodników z roczników 2007 i 2008. W zespołach mogli występować zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Wyniki prezentują się następująco. Jedynka pokonała Stadnicką Wolę 6-1, Królewiec zwyciężył z Modliszewicami 10-9, Konecka Jedynka przegrała z Królewcem 8-9, Szkoła Podstawowa z Modliszewic wygrała ze szkołą ze Stadnickiej Woli 7-5, Szkoła Podstawowa nr 1 z Końskich przegrała ze Szkołą Podstawową z Modliszewic 8-10 i w ostatnim meczu turnieju Stadnicka Wola uległa Królewcowi 3-13. Ostatecznie turniej wygrała Szkoła Podstawowa z Królewca, dowodzona przez trenera Jacka Kołodziejczyka z kompletem zwycięstw. Na drugim miejscu uplasowała się szkoła z Modliszewic, trenowana przez Konrada Zwierzchowskiego. Trzecie miejsce przypadło jedynce, a opiekunami młodych szczypiornistów byli Marek Jędrasik i Tomasz Bodasiński. Na ostatniej czwartej lokacie uplasowała się Stadnicka Wola z trenerem Arkadiuszem Jarząbem. Najlepszym strzelcem turnieju został Jakub Zbruk z Królewca, który zdobył 22 bramki. Pogadankę z zakresu profilaktyki uzależnień pod tytułem Asertywność – sztuka odmawiania prowadziła Beata Salata, pedagog szkolny. Turniej otworzył oraz zamknął prezes KSSPR Końskie Piotr Bocheński.